Dzień dobry, witamy Państwa w trochę nietypowy sposób. Mamy piąteczek i mamy, zdaje się, korki na drodze, w których utkwiła nasza prowadząca. I oto my, Wanda Szewczyk
Wanda Szewczyk, Kino Pionier.
Urszula Pańka.
i Bogna Czałczyńska, dzisiaj przejmujemy władzę w tej stacji i przez te kilkanaście minut będziemy starały się zadebiutować. Pierwsze pytanie i pierwsza odsłona naszego dzisiejszego programu to jest Kino Pionier, Kino Pionier po wakacyjnej przerwie z dużym oddechem.
Nie, nie. Kino, Kino Pionier nie miało przerwy, ja tylko miałam urlopową przerwę, więc Kino Pionier pracowało cały czas nieprzerwanie, tak jak pracuje od tysiąc dziewięćset siódmego roku, czyli sto siedem lat, dzień w dzień, od rana do teraz, no znaczy od południa do wieczora, bo kiedyś było od rana, kiedy były poranki, dla, dla, kiedy było kinem młodzieżowym. Natomiast teraz jesteśmy kinem studyjnym, kinem dla, dla wszystkich, którzy chcą nas odwiedzić i y, program nasz pokazujemy, repertuar nasz pokazujemy od godziny dwunastej, czternastej, szesnastej, w zależności od dnia tygodnia.
Wszyscy szczecinianie wiedzą, że Kino Pionier to jest zawsze kino, kino trochę inaczej, kino z wyszukanym repertuarem i zapewne spodziewamy się również i teraz takiej nowej odsłony w repertuarze. Czego możemy się spodziewać?
Ależ oczywi-, ależ oczywiście w tym tygodniu, znaczy ciągniemy dalej, jeśli tak może to nie złe słowo ciągniemy, ale będziemy pokazywać dalej, to będzie właściwe słowo. Film Magia w blasku księżyca. Nadal będzie można zobaczyć u nas Mikołajka na wakacjach, wspaniałą rzecz. No i wchodzi kilka nowych.
Podobno bardziej dla rodziców.
Widziałam dla tatusiów na jak najbardziej, a, ale dzieci świetnie się też w tym bawią. Przy tym, przy tym filmie, tym bardziej, że one, byłam ze swoją siedmioletnią wnuczką i co dziwnego, ona właśnie wyłapała te, te momenty takie, które, które tatuś powinien <laughs> wyłapać, a nie tyle ona. Niemniej jednak sama, sama historia Mikołajka i, to, i te jego dowcipy, jego zabawy, jego pomysły, to, to jest wspaniała rzecz. Wiem, że kolegi wnuk dwa razy już był na tym filmie i, i nadal świetnie się na nim bawił. Także za...
Ja myślę, że tak, że na Mikołajka to zapraszamy tych wszystkich, a zapewne jest to bardzo liczne grono, którzy są miłośnikami, czytelnikami, fanami książek serii o Mikołajku, niezależnie od wieku, a wiem sama po sobie, że wiek nie jest tu ograniczeniem, żeby czytać Mikołajka.
Nie jest ograniczeniem. Ja myślę, że jeżeli ktoś nawet nie czyta Mikołajka, przyjdzie na ten film, to się zachęci do przeczytania, bo, bo i tacy, i tacy widzowie też są. Ale jeżeli już jesteśmy przy wieku i przy tych ograniczeniach, to może od razu opowiem o filmie Zrywa się wiatr japońskim, który wchodzi na nasz ekran z dniem dzisiejszym. Przepiękny film anime. Anime, tym określeniem określane są bajki rysunkowe zrobione właśnie w Japonii, bo to jest ukazujący inny sposób robienia, pokazywania filmu, filmu rysunkowego. To jest taki specyficzny dla Japończyków. Natomiast tym określeniem anime Japończycy określają wszystkie filmy rysunkowe, które są po drugiej stronie ich kraju, czyli tych wszystkich, wszystkich innych kwiat, świat, kwiat, krajów. Film Zrywa się wiatr jest to przepiękną opowieścią. Widziałam już zwiastuny, bardzo, bardzo ciekawe i bardzo wciągające, o chłopcu, który chciał być pilotem, chciał być, przepraszam, chciał być, chciał być pilotem, chciał być, ale okazało się, że nie może, nie może latać chyba ze względów zdrowotnych, więc pozostał konstruktorem samolotów. Był wspaniałym konstruktorem w okresie przedwojennym, wynalazł, skonstruował samolot, który wbrew jego oczekiwaniom i, i nie taki miał zamysł, został przez jego rodaków, czyli Japończyków, wykorzystany do lotów zwiadowczych i niszczenia wroga. Także to, to, to jedyne mu się nie spełniło. Natomiast w, w, reżyser, który postanowił, postanowił ten taki film w ogóle wyreżyserować i, i napisać tą całą scenografię do niego, oparł się na wielu faktach. Jedynie wątek, wątek miłosny, taki wątek prywatny został jakby doklejony przez reżysera. Ale jest, ale jest to przepiękna historia właśnie w...
Chyba za wiele nie zdradzajmy, tylko zachęćmy mnie.
Nie opowiedziałam jeszcze, jeszcze nie.
No, całe szczęście, bo deszcz za oknem.
<laughs> Ja myślę, ja myślę, że myślę, że właśnie pomimo, że dystrybutor mówi, że to dla od wieku dwunastu lat jest ten film, ale że młodsze dzieci i rodzice z młodszymi dziećmi spokojnie mogą przyjść, bo niezrozumiałe momenty tego filmu mogą po prostu dopowiedzieć, wytłumaczyć, bo no, no zresztą na wszystkie bajki rodzice powinni chodzić i z dziećmi po tych bajkach rozmawiać i o tych bajkach rozmawiać.
Czas.
Także serdecznie zapraszam na film pod tytułem Zrywa się wiatr, film anime japoński. Przepiękna, przepiękna historia. Co prawda opowiada o czasach drugiej wojny światowej i tamtego okresu, ale i czasach przed. Warto, warto obejrzeć i warto, i warto zobaczyć, czym się, czym się kierował, jak, jak swoje marzenia młody człowiek potrafił zrealizować potem, czyli o marzenia po prostu trzeba walczyć. I myślę, że takie będzie główne.
No.
Przy... Proszę nie płakać.
Nie, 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 ja nie płaczę się, tylko tak jakoś zasępiłam nad tym, że wątek jest na tyle interesujący, że wydaje mi się, że sam w sobie by się obronił, a, a pojawiło się to zdanie, że trzeba do każdego filmu Doczepić wątek miłosny, czy, czy żeby, żeby to jednak obudować, sprzedać, nie? To była taka moja refleksja.
Niekoniecznie, ponieważ nie, jest to, jest to życie tego człowieka, czyli, czyli po prostu od czasów dzieciństwa do czasów dorosłości, czyli pokazane było te wszystkie jakieś tam etapy, o które te momenty, o które on zaczepił, czyli prawidłowo.
Ja mam, ja mam już taką osobistą, powiedzmy, refleksję, że są chyba takie emocje w pasjach, w różnych dążeniach, że, że one się potrafią same, same obronić, nie?
Co nie znaczy, że nie należy o tych mówić. Zresztą wszystkie, chyba, chyba wszystkie filmy, które w tym tygodniu będziemy pokazywać, mają ten wątek miłosny, o którym właśnie przed chwilą rozmawiałyśmy. Następny film Magia w blasku księżyca. No, no to jest, to jest w ogóle Woody Allen, jeden z naj, najoryginalniejszych artystów współczesnego kina. Tworzy film bez wątpienia, filmy, które tworzy, to bez wątpienia można nazwać filmami autorskimi tutaj, bo on tyle serca, tyle siebie wkłada w to wszystko. Zaczął w roku sześćdziesiątym pierwszym występować jako komik, potem napisał pierwszą sztukę teatralną, był nominowany dwadzieścia razy do, do Oscara, dostał trzy statuetki w ogóle w swoim, w okresie swojej działalności. I y, oprócz tego, że jest, że jest reżyserem, to jest jeszcze pisarzem, oprócz tego jest muzykiem. Do tej pory występuje raz w tygodniu w klubie, w klubie jazzowym, grając na, y, na klarnecie w nowojorskim klubie jazzowym. Także jest takim człowiekiem, który wszędzie, wszędzie go widać i wszędzie go słychać. Książki jego tłumaczone są również na język polski. Ale wracając do filmu. Film jest romantyczną, romantyczną komedią, która rozgrywa się w latach dwudziestych dwudziestego wieku na, i opowia-, to jest Lazurowe Wybrzeże, zamki, bogaci ludzie, super, super lokale. No i, i ten czas, który, który ci bogaci ludzie próbują sobie zabić w inny sposób, czyli, czyli magia, magia, wróżby, i wszystkie, wszystko, co z tym związane jest. No i ktoś, ktoś taki jeden się znajduje, kto próbuje, kto próbuje to wszystko rozszyfrować, sprowadzić na ziemię, nie wierzy, nie wierzy i, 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 i właśnie po to, żeby jak się ten film kończy, to po prostu trzeba przyjść do nas i zobaczyć. Jeszcze tylko wspomnę o tym, że gramy jeszcze Rio I Love You film i przepiękny film stworzony przez kilku, kilku reżyserów razem. To składa się z kilku małych filmików, które pokazują miłość do tego miasta. Graliśmy już Zakochany Paryż, Zakochany Nowy Jork. Gdybyśmy chcieli przetłumaczyć ten, tą, ten tytuł dokładnie, to byśmy powiedzieli Zakochany Rio. Natomiast dystrybutor przetłumaczył to bardzo dosłownie Rio I Love You. No i, i, i film Hotel, na który bardzo serdecznie zapraszam. Film, film o dziewczynie, o dziewczynie, o grupie ludzi, którzy poszukują swojego, swojego drugiego ja. Zagubieni w obecnym życiu, nie potrafiący się odnaleźć, z, Nie przypuszczam, że nie jeden z nas chciałby się wcielić w skórę kogoś innego, tak jak to, tak jak to oni próbowali zrobić.
Ja nie wiem, czy Państwo zapamiętali to wszystko. Myślę, że pewnie warto odwiedzić strony i, i przejrzeć.
Warto wejść na stronę Kina Pionier, tak jest.
I w takim razie, proszę Państwa, no to spotykamy się.
Miłej e, soboty, niedzieli zapraszamy do Kina Pionier. Deszcz za oknem, więc e, zapraszamy i miłych wrażeń życzymy.
Do... Ja myślę, że, że to jest repertuar tygodniowy, więc tak do końca tygodnia, żeby te wszystkie filmy, a potem będą następne.
Proszę Państwa, spotykamy się w Kinie Pionier.
Okej.
Dziękuję i zapraszam.